Naukę języka angielskiego czas zacząć. Witam Państwa serdecznie, dzień dobry i zapraszam do Szkoły Języków Obcych Educo w Olsztynie. Przy ulicy Janowicza 30b/1 znajduje się szkoła. Można u nas skorzystać z jednej bezpłatnej lekcji pokazowej, taką metodą konwersacyjną, directem, zobaczyć, jak są prowadzone zajęcia tą metodą, a po lekcji dopiero decydować o zapisaniu się na kurs. Mogą to być zajęcia zarówno w szkole, u nas na miejscu, jak też zdalne. I to jest metoda cztery razy szybsza od metod tradycyjnych. Nastawiona jest właśnie głównie na naukę mówienia. Metodą direct uczymy u nas w językach angielskim, niemieckim, francuskim, włoskim, hiszpańskim, rosyjskim, a nawet mamy język polski dla obcokrajowców. No i zapraszam Państwa serdecznie. Do zobaczenia u nas w szkole i do usłyszenia.